Tylko to pomyśleć. Czekaj, zamknę tylko auto. Wiesz, Joanna, Ola, wiesz, Joanna, to jest tak, że ja to nie wierzę w ogóle w te wszystkie suplementy, to jest wszystko ściema i oglądałam kiedyś program na YouTube, jaka to jest branża, ile to jest wszystko warte, że to wszystko to samo, czy to z apteki, czy z takich firm, to wszystko to samo, tylko po prostu kasę na tym robią. Trudna obiekcja, tak, trudna.
No trudno, trudno. <clears throat>
Zadajesz sobie pytanie pierwsze w głowie, za co mogę docenić rozmówcę w tej sytuacji po tym, co powiedział? To jest najważniejsze dla ciebie pytanie. Tutaj nie szukanie argumentów, tylko w tym momencie zadajemy sobie pytanie w głowie, za co możesz docenić osobę, nie?
No, no właśnie. No. No, dzięki Kasia, że to powiedziałaś, bo mało jest takich osób, którzy szczerze mówią o tym, co myślą.
I na tym się skupiasz. No wiesz, zawsze babcia powtarzała, że ludziom trzeba mówić to, co się myśli.
<clears throat> Dzisiaj jakiś mam doła chyba. W każdym razie powiedz mi, Kasia, czy... Znaczy powiedz mi, no znów źle powiedziałam. <clears throat> To znaczy,
Halo, halo?
no jestem, jestem, <laughs> ale nie wiem, co mam powiedzieć.
A nie, bo jestem w windzie, myślałem, że mnie zacięło, tak? Dobra, czyli ja bym zrobił tak. Super w ogóle, Joanna, że jesteś szczerą osobą, bo dzisiaj powiedzieć komuś to, co się myśli tak naprawdę, no to jest naprawdę rzadkość, tak? Większość osób jednak się obawia powiedzieć i często ludzie tak koloryzują, kłamią, że jest wszystko okej, albo wymyślają jakiś inny powód, więc fajnie, że należysz do grona kilku procent ludzi, którzy no po prostu mówią, co im konkretnie nie pasuje. A powiedz, czy myślisz, że suplementy, które są w aptece, które często wydają ogromne pieniądze, tak, na reklamy w telewizji, na to, żeby w ogóle ktoś się o nich dowiedział, czy myślisz, że mogą mieć podobną jakość do suplementów, które właściwie nie są znane, nikt nie zna danej firmy i są po prostu rekomendowane przez osoby, które były zadowolone, które zauważyły jakąś zmianę? Czy myślisz, że taka firma w ogóle mogłaby istnieć, gdyby to nie działało?
No ja myślę, że tak, że są reklamy, że są, wszyscy wiedzą, jakie są wspaniałe produkty w aptece. One są najlepsze. Przecież innych nie ma. Lekarz jak mi powie to, no to ja muszę to wziąć. Żadne suplementy.
Tak, no i tutaj zobacz, tutaj pytamy ją bardziej o co innego, tak?
No, no tak, a ona powie tak i koniec.
Pytamy ją o to, czy myślisz, że suplementy będą działały, tak? I nawet jeśli tak odpowie, że tak, jakby i oczywiście podświadomie bardzo często niestety wierzymy lekarzom, tak, którzy są często w ogóle w reklamach, którzy nie są lekarzami, bardzo często są w ogóle aktorzy. A czy nie jest przypadkiem tak, Joanna, że aktor mówi to, co mu każą powiedzieć w roli i za to mu płacą?
No tak, ja też jestem tego.
Zobacz, tu ją załatwiłem już, tak?
No właśnie.
Zobacz, tu ją już załatwiłem, tak?
No, no.
Czy myślisz w takim razie, że gdybyś ty prowadziła, nie wiem, chciała nagrać jakiś film albo jakąś reklamę i zapłaciłabyś znanemu aktorowi, czy też jakiemuś celebrycie, który po prostu bierze za to kilkaset tysięcy złotych, żeby coś powiedział na ten temat, to myślisz, że nie zrobiłby tego? No oczywiście, żeby to zrobił. I Joanna dodatkowo tutaj może zobaczyć, jak działa świat celebrytów, tak? Takich znanych osób jak Doda, jak inne osoby, które non-stop na Instagramie reklamują ogromną ilość produktów, których nie byliby w stanie nawet tak naprawdę używać, bo każdego dnia dodają produkty, które rekomendują, tylko dlatego, że dostają za to ogromne pieniądze. Za wrzucenie relacji podobno jest od 7 do 15 tysięcy złotych za dodanie tylko relacji jakiegoś produktu. A co mówiąc reklamę? I gdybyś miała jakiś problem, Joanna, to zaufałabyś celebrytce, która dostaje za to pieniądze, czy osobom, które na tyle są zadowolone z danego produktu, z danego suplementu, że mówią o nim dalej? Bo na tym systemie działa ta firma, że po prostu zadowoleni ludzie dołączają do tego projektu i mówią o tym dalej, dlatego że zauważyli konkretne zmiany, jeśli chodzi o swój stan zdrowia, energii, czy też po prostu wyleczyli się z jakichś dolegliwości, z których nie mogli się wyleczyć wcześniej. No tutaj coś takiego.
<laughs> No jestem, ale w ogóle ty masz tak, jak z rękawa sypiesz.
Jesteś?
Ja po prostu ja tak nie potrafię.
No bo to jest później, wiesz, no tutaj słuchaj, no ja robiłem 52 edycje i nie wiem, miałem na mentoringu pewnie 40 parę albo 50 osób.
No, no.
Dzisiaj się ktoś kolejny znowu gdzieś tam poprosił o ofertę. Biuro nieruchomości, które chce tutaj wdrażać gdzieś tam ludzi, no i gdzieś się tam dowiedzieli i pisali, mają mi dać znać. No i zobacz, no i tutaj na przykład Możesz, o, i teraz można zrobić coś takiego. Joanna, ja nie jestem od tego, żeby cię przekonywać, tak? Ale zobacz, jeśli uderzamy w sprzedaż produktów, jeśli mówiliśmy o suplementach, to mówiliśmy z jakiegoś powodu, tak? Bo ja przechodzę, wiadomo, od razu do obiekcji, no ale jeśli uderzasz typowo w sprzedaż, a nie w rekrutację, no to z jakiegoś powodu, czyli ona coś ci powiedziała już wcześniej, tak?
Mhm.
No i teraz bym powiedział tak, Joanna, ja nie jestem od tego, żeby cię przekonywać. Nie mam na to czasu, nie mam na to energii, każdy jest dorosły i po drugie, wiesz, mam bardzo dużo osób, które po prostu same z polecenia swoich znajomych zgłaszają się do mnie i proszą mnie o pomoc, żeby rozwiązać swój problem.
O, to jest dobre. No.
Tylko wspominałaś 3 tygodnie temu, 2 tygodnie temu, jak rozmawialiśmy, nawet wczoraj wspominałaś, że masz ogromny problem z zasypianiem, że brakuje ci energii. Czy coś się zmieniło w tym temacie?
Mm.
Skoro Joanna nie rozwiązał tego problemu lekarz, do którego chodzisz, którym tak bardzo wierzysz, te wszystkie reklamy i no, odwiedzasz tych lekarzy co jakiś czas i w żaden sposób ci nie pomaga, czy uważasz, że warto dać sobie szansę, bo to nie chodzi o to, żebyś ty robiła to dla mnie, tylko sobie szansę dać i spróbować przynajmniej zobaczyć, czy to jest dla ciebie. Bo wiadomo, że jeśli nie będziesz miała żadnych efektów, no to zrezygnujesz tak samo jak rezygnowałaś z lekarzy i chodziłaś i szukałaś innych lekarzy, którzy mogliby rozwiązać twój problem. No chyba że zaakceptowałaś już to, że sypiasz po kilka godzin, że masz brak energii, no to wiesz, no nic na siłę, tak? Jeśli ci to odpowiada, jeśli to jest dla ciebie okej, że śpisz po kilka godzin i brakuje ci energii, a sama wspominałaś, jak to bardzo negatywnie wpływa na twoje życie, no to to jest twój wybór. Ja nie będę do niczego się namawiał.
Właśnie, bo to jest takie zachęcanie przez odpychanie.
Tak, to jest takie, wiesz, zobacz, pokazujemy osobie, że my to mamy w dupie, tak? Ale to przecież tak działa, tak?
Tak, właśnie.
To jest to, co mówił doktor Tarczyński, że to jest sprzedaż, to jest sztuka uwodzenia.
Mm.
Jeśli facet lata za laską, to w jej oczach jest przegrywem. No tak to działa. Tak brutalnie to brzydko brzmi, ale jest w jej oczach taki, o Jezu, jakiś, no jak facet lata za laską, to jest po prostu taki, że jest desperat.
<laughs> Mhm.
On ma się do niej uśmiechnąć, ma do niej zagadać, ma zbudować fajne wrażenie i na przykład odejść, tak? Nie wiem, czy po randce na przykład, nie wiem, nie odzywać się od razu, nie wiem, pół godziny później i pisać kurwa cały wieczór i tak dalej. Tu jest to samo. To działa dokładnie to samo, bo to wiesz, no, psychologia sprzedaży jest na podstawie naszych zachowań takich codziennych, tak? Więc tutaj jakby działa to tak samo, więc no Nie możesz kogoś naciskać, tylko po prostu wtedy wiesz, pokazujesz, że ty masz to gdzieś, że ty masz innych klientów, że ty masz osoby, wiesz, to ogromny sygnał fajny wysyła na podświadomość danej osoby, że po prostu no, warto spróbować, tak?
No właśnie.
No i teraz mógłbym jeszcze dodać, no Joanna, chyba że masz jakieś inne rozwiązanie na oku, no to daj znać, bo wiesz, do mnie się często zgłaszają takie osoby jak ty, które mają problem ze snem, to może pomogę twoim rozwiązaniem w jakiś sposób tym osobom.
Nie no.
Masz jakieś inne rozwiązanie na brak tego snu?
No nie mam.
A wyobrażasz sobie siebie, która przez kolejne 5-6 lat sypia 5 godzin dziennie?
<laughs> No.
I robisz tą pauzę. Ta pauza, zobacz, jak ta pauza fajnie zabija.
Tak, ta pauza dobrze robi. Mhm.
No, ta pauza robi robotę, nie? To jest tak jak wiesz, to jest tak, jak, zobacz, rodzice krzyczą na dzieci, tak? A rodzic powinien powiedzieć stanowczo, spojrzeć na dziecko i się zatrzymać i zrobić pauzę. Nie krzyczeć i tak dalej, tylko zrobić pauzę i dać mu do myślenia, bo on wtedy jest zmuszony do myślenia, tak? W tej chwili zmuszamy klienta do myślenia.
No tak.
No i wiesz, no ja tak samo przecież robię, jak gdzieś tam ktoś się na mentoring zgłasza i wiesz, no i ja mówię, że mnie to jest obojętne, czy wy się zgłosicie. Wiecie, ja sobie na co dzień nieruchomości sprzedaję i tak dalej i tyle, tak? I to jak się zdecydujecie, no to wy będziecie mieć z tego dobrze, no bo ja wam poukładam i tak dalej.
No właśnie.
No tak jak dzisiaj miałem tą rozmowę, nie? To ja jej nie namawiam, nie? Ja mówię, że ja mam to gdzieś, nie? Ja mówię, ja dwa mieszkania sprzedałem, mówię, za 670 tysięcy w tym miesiącu.
Ale tak faktycznie mówisz, jak jest, bo chyba nie zmyślę, że rzeczywiście sprzedajesz, bo no nie.
No nie no, sprzedałem dwa mieszkania. Jedno sprzedałem za 325 tysięcy, a drugie sprzedałem za 350, czyli daje to 670 tysięcy. Więc <laughs> mówię szczerze, jak to wygląda, bo przecież ja nie robię to z akademii.
No tak, ja rozumiem.
Ja nie robię akademii, a na mentoring mi się zgłasza osoba jedna raz na 3 miesiące, bo ja przecież tego nie reklamuję, nie wiadomo jak.
No tak.
To są albo osoby z akademii, albo to są osoby gdzieś tam z polecenia, nie?
Niechcący.
Tak jak tutaj na przykład, no to taki ziomek, który robi takie, no jak ktoś pracował w jakiejś agencji jako taka pomoc do wykańczania wnętrza, jak ktoś coś potrzebował, nie? No i gdzieś tam, no ja akurat z nim rozmawiałem, dlatego że moja partnerka robiła projekt wnętrz do tego mieszkania, nie? Do tego domku, bo to właściwie domek, no i gdzieś tam z nim rozmawiałem, no i on pytał, co robię i tak dalej, no bo on też próbował być agentem, no i gdzieś tam znaleźli kogoś, kto chce po prostu, wiesz, ma biuro nieruchomości w Polsce, no i chce tutaj rozwinąć ten sam biznes i tak dalej, no i po prostu jakaś tam kobieta, która chce jakby ten cały projekt tutaj zrobić, no to się dowiedziała o mnie, no i ona dzwoni, nie?
Mhm.
No ja jej mówię, jak to wygląda, wiesz, ja nie mam ciśnienia, albo się zdecyduję, albo nie, nie?
Mm. No nie masz ciśnienia.
Ale to samo jest Zobacz, to samo jest w sprzedaży nieruchomości, nie? Teraz mam takich klientów z polecenia na jakiś taki mały domek za 225 tysięcy. Zazwyczaj tego nie robię, ale to tak wiesz, jakiś tam nawiązałem kontakt z Costa del Sol, z dziewczyną z Marbelli, no i mi takie coś podesłała, więc mówię, dobra, mówię, no to spoko, pojadę, bo normalnie nie jeżdżę, bo tam jest, wiesz, mała kasa do podziału i tak dalej, bo to jest z drugiej ręki. No i też na przykład sprzedający, jeśli nie ma ciśnienia, a nie ma ciśnienia dlatego, że wystawił to i się zgłosiło kilka osób, no to teraz sprzedający dyktuje warunki, nie? W drugą stronę,
No tak. No tak, bo jest kilka.
że mówi, że sprzeda temu, kto pierwszy wpłaci rezerwację, nie?
Dosłownie. No, no, no.
No, więc to jest wtedy no, zupełnie inna bajka, nie?
No, to dzisiaj będę miała też taką rozmowę właśnie po 19.
Tak to działa. Więc tu,
To też właśnie jest już zdecydowana na chlorofil i mówi jeszcze coś będzie chciała.
no,
No to też mówię, ja nawet pisałam SMS-y, tam ją doceniłam i tak dalej. No to w ogóle i wczoraj też komuś tam pisałam, co kolagen kupiła. I to mówi, że bardzo tak pozytywnie odebrały te osoby to tam, bo ja bym jeszcze miała taką, gdybyśmy tak mogli rozmawiać, żeby <laughs> te rozmowy były krótsze, bo ja się gubię w tym po prostu, wiesz, żeby.
no, no. Spoko, nie spoko, wiesz, ja tak, wiesz, na razie tak robię, żeby ci tak wytłumaczyć cały proces, nie? Ale ogólnie, no to czasami te rozmowy trwają co 7 minut i tak dalej, nie?
No tak, tylko wiesz, chodzi o to, że na przykład takie, żeby było, ja rozumiem, o co tobie chodzi, że bo tym jak im więcej człowiek powie, bo niektórzy mówią długo, prawda?
Więc tutaj jakby,
I wtedy wyłapać te najważniejsze rzeczy.
mm,
Potem odnośnie te uczucie, docenienie, zrozumienie i potem to pytanie, to pierwsze któreś pytanie, jaki to ma wpływ na ciebie, czy jak się z tym czujesz, nad tym muszę też właśnie popracować.
no, no. No, no nie, to tutaj wiesz, to jak najważniejsze właśnie, wiesz, jak już wejdziesz tam głębiej w tą rozmowę, no to wtedy, a jak to wpłynie na twoje życie?
Dobra, także muszę się sama do siebie gadać.
Te pytania właśnie takie, wiesz, otwarte i tak dalej. Napiszę ci je na grupie, wiesz, tylko myślę, że albo w nocy, albo jutro, bo zaraz wychodzę z domu, więc napiszę tak samo te pytania, a jak to wpłynie na twoje życie? Kiedy na przykład je zadawać, nie? Bo tu chodzi o to, żeby tę osobę otworzyć, żeby to ona, żebyśmy nie bawili się w matkowanie, bo większość osób w sprzedaży matkuje, czyli mówi, ale Joanna, ale wiesz, jak to wpłynie na twoje życie i tak dalej.
Dokładnie, no.
I no i to jest negatywnie odbierane, bo nam się to źle kojarzy, tak? Kojarzy nam się to po prostu z tym, jak rodzice nam mówili, nie idź tam, bo zobaczysz, co ci się stanie, tak?
Tak,
A my tego nie słuchaliśmy i robiliśmy w drugą stronę, nie? Więc tak to działa.
tak, właśnie to jest to. Tak to działa. Dobra, dobra, to na dzisiaj to dzięki.
No, spoko, no. To Spoko.
I jutro jest czwartek.
No i jutro się chyba widzimy, to jutro czwartek jest.
Jutro jest czwartek, także od 16 jak będę w domu, to na spokojnie.
No.
Kiedy ci pasuje, nie wiem tak ja dokładnie jakie tam plany, będę się pakować pewnie. Ale dobra, na spokojnie. To kiedy tam.
Spoko, spoko. Nie, bo jutro mamy rozmowę chyba o 19 konsultację, tak?
A o 19 mamy rozmowę, czyli nie będzie jutro telefonu, tylko o 19, tak?
Nie, no to wiesz, o 19 sobie zrobimy już konsultację wtedy, nie?
No to dobra, no to dobra, no to mega.
No. Spoko, no.
No dobra, no to dzięki.
Dobra. No, to na razie, papa, cześć.
Na razie, hej.